Przechodzimy sobie do pomiaru grubości powłoki lakierniczej. Ja zawsze powtarzam, że robię na kilku elementach. Jeżeli ktoś by sobie życzył, to mogę zrobić na większej ilości miejsc. Przepraszam, robię na około pomiar w 5 miejscach, w 7. Jeżeli miałby on być dokładniejszy, to już będę przesyłał w wiadomości prywatnej, ponieważ zajęłoby to zbyt wiele czasu. I tak jak wspomniałem, wszystkie zdjęcia szkód, raporty są widoczne u mnie na stronie. A gdyby czegoś brakowało, prośba o informację i będę dosyłał. Także tak wygląda, jeżeli chodzi o grubość powłoki lakierniczej. Tak jak wspominałem, gdyby były jakiekolwiek pytania, prośba o informację, będę wysyłał. Pozdrawiam serdecznie.